Witam serdecznie na kolejnym odcinku z Polan dwójki. I wracamy do tej samej e, walki. Czyli tutaj już pokonaliśmy tych gości, co tutaj stali przed e, tym całym zamkiem. A teraz przejdziemy właśnie do tej głównej bitwy, która mi się ostatnio nie wyszła, plus jednocześnie e, pech chciał, że nam nagranie się zacięło i potem gra się wysypała.
Nie traćmy czasu, działajmy. Jak mówią wyspiarze, czas to money.
Wyjdź. Tam potrzebujemy jak najwięcej ich.
Czas, by wsławić się męstwem i odwagą.
To niech będzie. Niech dołączą. Dobra, tu nikogo więcej nie ma. E, I teraz tak, tu zmieniłem miejsce. Tu jeszcze jakiś stoi. E, tak, nagrywam, nagrywam. E, teraz. E, tak. I tak. Bo oczywiście będziemy musieli przegnać też i... A, jest nie ten przycisk myszy. Tak, i tu P, OK, dobra.
Poddani czekają do roboty. Wypatroszę hultajstwo. Jak umierać, to tylko honorowo.
O, bo ostatni gościu został do zabicia. E, tym razem zapiszę.
No co jest?
Drwala, chodźcie i Mieszko, możesz podejść do tego typa. Czemu, Mieszko, nie chcesz się zaznaczyć?
Jestem na Trygława.
Chodź tam, nie Mieszko, tylko Mirko, wróć, bo to Mirko się nazywa przecież.
Toście me oczy, książę, uradowali tym widokiem. Wieleckie gęby bezlitośnie sprane. Siekli wasi wojowie niczym najznamienitsza rycerka.
Co z Milawą mi gadaj, miast komplementa prawić. Cała, zdrowa?
Niech mi łeb odrąbią, jak oka w głowie jej strzeżę. Cała i zdrowa.
Ostanę z wami. Każdy miecz się przyda. Za bramą grodu obóz rozbijem, by wam me wojaki w przygotowaniach nie wadziły.
Dobrze mówicie, książę. Widać, żeście waleczni i wśród swoich posług macie.
Bierzmy się zatem do roboty.
Przy, przy, przypadkiem kliknąłem e, klawisz i się zepsuło. Rozmowa.
Jak to mówią za granicą, saja?
O Jezu.
Oto, czego nauczyli mnie w sherwoodzkim lesie.
Tak, i teraz buduj. Tu oczywiście. Tak. E, aha, bo mleka nie ma.
Czego?
E, czemu mi przerzuciło mapę?
Nie ma to jak zapach drewna o poranku.
Znowu coś się wydarzy, czy coś? Aha, nie, bo tam, że tutaj się wrogowie pojawiają.
Stawmy czoło zdrajcom.
Fajrant, buda stoi.
Kurde, chciałem jeszcze tu wybudować, ale...
Raz, dwa, do roboty.
Tak. Może tu się coś zmieści. Tak, dawaj, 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 dawaj. Nie, dobra, to niech stanie przed. Trudno się mówi, już nie ma, nie ma czasu na e, zabawy.
Fajrant, buda stoi.
Tak. E,
Uff, co za ciężka praca.
to było...
I co dalej?
Tak. Tak. Tu wieża. Tam też wieża.
Nie próżnujmy, czas nagli.
Oczywiście wszystkich trzeba ściągnąć do, do środka. Nie ma co. Kurde, krowy nam nie dają mleka. Za dużo. Nasi tam coś się leczą. Dobra. Potrzebujemy więcej trwali też. No i łuczników oczywiście.
Masz, panie, nowego poddanego.
Chodź tu. Dobra, tam
Gdzie się mury pną do góry, tararara.
Masz, panie, nowego poddanego.
Tam dziury nie ma. I tu. Dobra. Łucznicy to jest podstawa obrony.
Fajrant, buda stoi.
Stawmy czoło zdrajcom.
Masz, panie, nowego poddanego.
O, tak, tam idźcie wszyscy. Teraz tak, wojownik, tam idą budować, dobra, idą.
Raz, dwa, do
Wymieniałem cięciwa.
Jestem.
Łucznik tu, łucznik tu, pierwsza linia obrony. Jeden łucznik niech idzie tutaj.
Koniec wałkunienia.
Masz, panie, nowego poddanego.
Ty idź tu. I ty idź tu. Chociaż ten jest trochę za daleko, ale może będą też go atakować.
Siekiera mnie świerzbi, ciebie nie?
Tak. Yy...
Szyć z łuku, czy nie szyć?
Tak.
Oto jest pytanie.
To wszystko chyba mamy. Dobra, oczywiście zapiszmy. Bo tu różnie może być. Tak.
Masz, panie, nowego poddanego.
Kolejny.
Wymieniałem cięciwę. Jestem gotów.
Masz, panie, nowego poddanego.
Dobra. Eee. Rozumiem, że tu się już pojawili, są już. Eee, tak. Tak. A, tu jeden.
Będziemy polować na dzika czy
Masz, panie, nowego poddanego.
Tu się przyda jeszcze jeden na mury.
jelenia? Wolałbym postrzelać na jakimś turnieju.
No i wchodzić.
Czas, by wsławić się męstwem i odwagą.
Co jest? Dobra, nie ogarniasz, to nie ogarniasz. Nie da się tam wejść, jak dobrze rozumiem. Eee, dobra, tak, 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 idzie.
Masz, panie, nowego poddanego. Masz, panie, nowego poddanego.
Tak, o, dobra.
Melduję się.
Masz, panie, nowego poddanego.
Tak, bo jak zaczną tu atakować, będziemy przegrywać, to trzeba szybko się ewakuować tu, chyba że nam zamkną tą bramę, to będzie problem. Ale mam nadzieję, że tego nie zrobią nam. Eee, drwale, chodźcie tu.
Masz jakiś problem?
Bo zawsze będziecie mogli budować wewnątrz. W razie potrzeby. O ile się tu da budować oczywiście, bo to też może być tak, że tutaj jest zablokowane. E, tak, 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 łuczników.
Masz, panie, nowego poddanego.
Słucham.
No to właź do środka.
Masz, panie, nowego poddanego.
Tak. Jesteśmy już praktycznie przygotowani do walki. Niedługo podejdą jeszcze bliżej. Tą zbrojną bandą.
Masz, panie, nowego poddanego.
Dobra. I już nic nie możemy zrobić. Może tak. Zróbmy. Zawsze dodatkowa jakaś wieża
Uff, co za ciężka praca.
do obrony.
Wymieniałem cięciwę. Jestem gotów.
Dobra, właź na górę.
Jak to mówią za granicą, Saja? Oh my god, po waszemu natryk ława, wróg atakuje.
Ola Boga! Atakują nasz budynek.
Tak, dobra.
Szelmy, bo zawołam małego Johna. Wolałbym jeszcze
Trzeba mi było zostać na
Smutne wieści.
ale
dworze króla Ryszarda.
Nasza postać zginęła.
Dobra, na razie się utrzymujemy.
Masz, panie, nowego poddanego.
Jeszcze mnie popamiętacie.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła. Masz, panie, nowego poddanego.
Tak, i na razie się utrzy- utrzymujemy.
Smutne wieści.
Na twoje rozkazy.
Nasza postać zginęła.
Trzeba mi było zostać na dworze króla Ryszarda.
Tak.
Do usług.
Masz, panie, nowego poddanego.
Gdzie te posiłki? Zaraz mi wszystkie gnaty połamią.
Smutne wieści. Nasza panie, nowego poddanego. Nasz budynek został zniszczony.
Czas zrobić się rzęskę.
Atakują nasz budynek.
Tak.
O, piękna Marion,
Smutne wieści.
Na łuk Robina
wiesz, że
Nasza
robi się
zawsze cię
postać
gorąco.
kochałem.
zginęła.
Jak to mówią za granicą, Saja?
Masz, panie, nowego poddanego. Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Tam do kata biorą mnie!
Siekiera w dłoń i do
Trzeba mi było zostać
Smutne
roboty.
na dworze króla Ryszarda.
wieści. Nasza postać zginęła.
O, piękna Marion, wiesz, że zawsze cię kochałem.
E, naszych drwali zabili.
Mam straszne wieści. Nasz budynek został nasza postać zginęła.
Dobra, kilku naszych wybiegło.
Smutne wieści. Nasza postać. Masz, panie, nowego poddanego.
Oczywiście, że się przydadzą.
Nie tracą czasu, działają.
Biegaj.
Jak mówią wyspiarze, czas to money.
Ola Boga! Atakują nasz budynek. Smutne wieści.
Dobra, idźcie tu i możecie się ruszać.
Nasza postać zginęła.
Przytnę to i owo.
Masz, panie, nowego poddanego.
Trzeba by było zostać na dworze króla Ryszarda.
Wieści. Nasza postać zginęła.
Leją mnie! Widać prawdziwy woj.
Podoba mi się.
Masz, panie, nowego poddanego. Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Zasiekę!
Szubrawcy, jeszcze mnie
I chyba się udało.
Piękna Marion, wiedz, że zawsze cię kochałem.
popamiętacie.
Dobra, udało się.
Książę, Milawa porwana.
Co mówisz? Przez kogo?
Wiele ci, panie! Tylną bramą bestie się przedarły. Strażników utłukli, Milawę uprowadzili. Pogoń, pogoń trza szykować. Ruszajmy, książę.
Tak. Jest, udało się, bitw, walka wygrana. Su- sukces. Tak. Żołnierze są, czarodziejki, magowie.
Spieszmy. Nie mogli ujść daleko. Jedna mi na myśl przychodzi persona do tak haniebnego postępku zdolna. Brat mój Kościej. Tak mi za okazaną łaskę odpłaca. Tym razem sprawiedliwie z nim postąpię. Każdy zły postępek kara czeka.
Dobra, zapisz.
Co tylko rozkażesz.
Tak, kilku naszych żołnierzy mamy.
Czynię to.
Dobra, pytanie, w którą stronę jest poprawna droga?
Doprawdy? W porządku.
Obce idą, panie!
Dobra.
O, piękna Marion, wiedz, że zawsze cię kochałem.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Mała rana.
Obyś szczerze, potworze.
Dobra. Ważne, że rzucają zaklęciami.
Rozumiem. Doskonale się trzyma.
Dobra.
Obowiązki czekają.
I lepsza tarcza jest. Eee,
Co tym razem, mój książę?
Shift jeden.
I raz, i dwa.
Oj, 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 robi się gorąco.
Wypatroszę hultajstwo.
Przez ciebie złamałam paznokieć.
Dobra, stańcie tu. Eee,
Aha! Koni by mi mógł pozazdrościć.
Czuję się zdrowy jak pachol. Zdrowy.
wiem, są grzybki, ale mimo wszystko niech się wyśpią po prostu. Tak, niech będą w pełni sił.
Czas rozprostować gnaty. O, to czego trzeba prawdziwemu wojowi?
O tak.
Tak.
Ślijcie wici! Wróg nadchodzi!
A gdzieś tam, po drugiej stronie, dobra, to tam nic nie jest źle.
Bez wahania.
A tu, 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 tu misie do, do zabicia.
Nie na darmo ćwiczyłem personel. Zostać rannym to prawdziwy honor.
Dobra, tu nic więcej nie ma.
Niech będzie.
Jeszcze tu.
Dzięki ci, Trygławie! Widzę ich na...
Doprawdy? W porządku.
To tylko draśnięcie! Wracaj tu, tchórzu!
Smutne wieści.
Co?
Poczujcie smak żelaza.
Nasza postać zginęła.
Skąd oni wszli? A pierdziele. To, to już było chamskie.
Prawdziwe cacko. Obowiązki czekają.
To jest cała drużyna.
To lubię. Nie powiem. Sypiałem już lepiej.
Czas rozprostować gnaty.
Tak, to teraz szybciej ich po poleczymy wszystkich.
O, to czego trzeba prawdziwemu wojowi?
Doprawdy? W porządku.
Tak.
Ślijcie wici! Wróg nadchodzi!
Au! Tym razem zabolało.
Oskubie cię z piórek, Nasza postać zginęła.
Gołąbeczko.
Puścicie mnie na
Duchy świętych gajów, ratujcie!
Dobra, i straciliśmy gościa jednego.
Zbierzemy kogoś.
Eee, czy to jest... Nie, to ty masz lepszą tarczę, ty może możesz mieć w ten sposób lepszą.
A to gra.
A. Do dzieła.
Dobra. No, straciliśmy kogoś. W głupi sposób.
Pełny żołądek i jadka. To kocham.
To tak.
Przejmij. Dobra. To musimy użyć na kolejnej grupie gości, którzy nas zaatakuje, tylko że
Nie mam nawet chwili spokoju.
niedostępny.
Co tylko rozkażesz.
Ktoś może to rzucać. Ale z tego co widzę, nikt nie może rzucić. Ale ktoś rzucał to zaklęcie.
Poddani czekają do roboty. Przytnę to i owo. Ten miecz ucisza na zawsze. Do dzieła.
Dobra. Teraz spokojniej. Musimy przejąć kogoś, bo straciliśmy jedne, jednego z gościa. No, mogą iść od tej strony, będą iść.
Rozumiem.
Raczej. Tak.
Oczywiście.
Proszę, brawcy. Nadchodzą.
Dobra, niech wykończą tego. Tak, idą.
Prędzej tak, niż wezwę posiłek.
Tak. I ty idź po ten pierścionek. Tak.
Na pochybel niszczywnikom. Do dzieła.
Tak. Coś idzie za nami? Nie, nic nie idzie. Z tej strony też nic nie idzie.
Ślijcie wici! Wróg nad... Tracę przewagę!
Coś zbudować czy rozwalić?
Aha, to jest traktowane jako ten drwal.
Doprawdy? W porządku.
Mhm. Czas rozprostować gnaty.
Wolę zamkowe węże.
Gdzieś coś tu leży. Tak, leży. Miecz.
Cóż znowu?
Pytanie, czy lepszy, czy gorszy? Yy, to ty idź po miecz.
O, to czego trzeba prawdziwemu wojowi?
Podoba mi się.
Tak. Yy, aha, bo tu jeszcze.
Rachu, ciachu i postrachu.
Słucham.
O, i lepsza tarcza, idealnie. Yy, I dobra, jesteśmy w punkcie wyjścia.
Czynię to.
Ho, ho. Czuję się zdrowy jak pachol.
Zapisz.
Doprawdy? W porządku.
Że coś tu jeszcze znajdziemy. Ale chyba nie.
Oczywiście.
Tak. No, niech się wszyscy zbiorą. Bo idą tak troszkę gęsiego plus czarodziejki i czarodzieje wolno chodzą. Tak.
Uczynię to. O tak.
Dobra, coś tutaj na nas czeka. Chyba na razie nic.
Nadchodzą.
Aha, to jest jakiś...
Zostać rannym to prawdziwy honor.
O, lepsza włócznia.
Ho, ho, ho.
Idź. I cofnij się.
Auć!
Dobra, ktoś zdobył poziom. Eee, zapiszmy.
Rozumiem.
Przejdźmy przez ten most.
Zapinać paski! Nadchodzą!
Tu biegną na nas.
Doprawdy? W porządku.
Ustawmy się. Próbują tamtędy iść, dobra.
To tylko mała ranka.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Ale przez chwilę był po naszej stronie.
No co jest?
To zabolało. Zawsze to samo.
Chodź tu.
Posmakujcie mojej siekiery!
Patrzcie na to!
Smutne wieści.
Aha, zginął.
Toż to siekiera moich marzeń.
Nasza postać zginęła.
Niech tamten, ten, ten wróci.
Książę mój książę!
Eee, ktoś, nie, żadna chyba nie może rzucić teraz zaklęciem. A ta? Ta może.
Ty dowodzisz, mistrzu.
Chodź tu. A tam są więcej ich jest. Dlaczego oni nie chcą przyleść? A. Dobra, to musimy iść, iść do nich.
Jestem na Trygława.
Zejść tam. Chyba że tędy można.
Niech mnie przebodą. To wróg!
Oczywiście.
Tak, idziemy.
Uczynię to. Ten miecz ucisza na zawsze.
Po-, poszerzmy sobie tą drogę. Coś czuję, że się to może przydać.
Do dzieła.
Na Belzebuba idą tu! Ach, co za ból!
Smutne wieści.
A.
Nasza postać zginęła.
Potrzebujesz siekiery?
Tak.
Oczywiście.
To trochę źle wy-, wyczajone. Dobra, i to jest wszystko. To idziemy. Pewnie tutaj będzie wejście do góry tutaj. Albo i nie.
Oczywiście.
Gdzie tu? Coś tutaj jest? Na tej górze chyba nic.
I raz, i dwa.
Tu widać dyby są. A
Nadchodzą worki treningowe.
Zasiekę!
otóż to. O, worki t-, treningowe przylazły.
Rozumiem.
Zostać rannym to prawdziwy honor.
To może niech śpi.
Czas działać, nie spać. Nie na darmo ćwiczyłem fechtunek.
A reszta niech s-,
Idą tu.
A tam na górze jakiś kapłan jest jeszcze. A tu jest jakiś magiczny... A, łuk. Mamy łucznika jakiegoś? Nie, nie mamy żadnego łucznika.
No, teraz lepiej.
Czas rozprostować.
Dobrze. Ale na dzisiaj to będzie tyle z tej misji. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Zachęcam do komentowania oraz oceny materiału i zostawienia subskrypcji oczywiście.
Wystarczy tego wyleniwania.
I do następnego.